No i siemanczko, ziomeczki, z tej strony ja, Stachson, i w tym, widzowie, odcinku będę kolejny odcinek z Solar Smash. Tak, i pewnie dziwicie się, bo już grałem sobie w Solar Smash ale potem usunąłem. Dobra, ja wiem, jak się gra w Solar Smash, nie musisz mi mówić. Super, nie musisz mi mówić, dobra. No i dzisiaj, widzowie, będę niszczył, kolejny raz będę niszczył ziemię, dlatego zostawiajcie oczywiście łapeczki w górę, subskrybujcie ten kanał, ale spokojnie, nie zniszczę ziemi w normalnym życiu, tylko w grze, w wirtualnej grze. No i dobra, pierwsze, co mogę zrobić, to zacznę tak powoli. 10 księżyców. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To jest, widzowie, tak, taka małe obrażenia zrobią. Wiecie, małe obrażenia. O kurde, Ziemia zmieniła się w Marsa. Oj, to nie miało tak wyglądać. Oj, nie miało. A dobra, to spuszczę jeszcze meteoryty, a co? Dobra, skończę z tą ziemią już, niech będzie jeszcze więcej tych księżyców, no. Tak, tak, księżycy niż księżycy, jak ja mówię. Księżyce niszczą ziemię. Ej, a mogę zniszczyć księżyc? Ej, poczekaj, bo mam pomysł w ogóle, nie? Patrz, spuszczę ziemię, znaczy księżyc i... Ej, można księżyc przy okazji. Ej, bo no ziemia troszkę, troszkę źle wygląda, dlatego ja ją zresetować chcę. I zacznę teraz tak serio na spokojnie. Bo tu jest ogólnie Ameryka. Ta Ameryka chyba. Ja nie wiem. O kurde, tam... Ej, bo to jest w ogóle normalny księżyc. Ja nigdy nie zauważyłem, że... Znaczy, no, wiem, że w normalnym życiu jest księżyc. Kurde, to nie miało to tak wyglądać. Jeju, jeszcze jakaś reklama, Bozie. Dobra, więc tutaj są w ogóle Ameryki, dlatego ja sobie wezmę meteoryty i niech meteoryt spadnie. Patrzcie, ile te meteoryty w ogóle zabierają, wiecie. Ale dobra, teraz przenosimy się do Europy. Gdzie jest Europa? To jest Afryka. Tu jest, widzowie, Europa. I teraz macie w sumie też takie porównanie, jaka mała jest Europa w porównaniu do Afryki. I w porównaniu jeszcze do Azji, nie? Takie, teraz takie jest porównanie, nie? Ej, dobra, ej, dawaj, ej, czekaj, tu jest, wpadło w Azję tak trochę. Dobra, lecimy z Afryką. Sorry, sorry, ale nie chcę Europy na razie atakować, no bo w Europie mieszkam. I pewnie mieszka większość moich widzów, dlatego no. Dobra, ale to chyba czas, bo w sumie chcę zniszczyć dzisiaj całą ziemię.
No i można tak powiedzieć, że Polska znowu zniknęła z mapy świata, ale tak jak cała Europa niestety, więc no niestety nie ma Europy już, ale za to są czarne dziury, <laughs> które przejmują świat. Nie no, wyobrażacie sobie, widzowie, taką katastrofę. I ta Ameryka tutaj, nie? Dobra, Ameryka akurat, ale jaki się ten ziemia zrobiła ciemna. A i Australia jeszcze przeżyła, a i Australia jest tak blisko, nie? A jednak żyje i Antarktyda też żyje. Trzy kontynenty, no dobra, jak ja mówię? Antarktyda już nie ma Antarktydy. Przeszło trochę przez ten, ale żyje wszystko. Australia też. No dobra, to już Australia nie żyje. I teraz, a Ameryka gdzie jest? Ameryki chyba już nie ma. Bo planeta się cała czarna zrobiła. Chyba, czekajcie. To chyba tu powinno być, ale to czego już, widzowie, nie ma. Dobra. UFO przylatuje na naszą planetę. A bardziej na to, co zostało z tej planety. Ojeju. Co jest? Ej, czekajcie, ja zresetuję. I teraz robimy coś takiego. Słuchajcie. Przyjdzie teraz do nas taki potwór, który nazywa się Doge. <laughs> Doge. Patrzcie, patrz, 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 patrz. On jest taki skubaniec dobry? Ej, jakie straty Europa oberwała? Czekaj, co to jest za kontynent? A, bo tu są India chyba. Ej, ale ten... Europa jest jakoś mało oświetlona, tak znaczy wiecie, o co mi chodzi, nie? Sorry, Europa. Co jest? O nie. Patrz, patrz. O kurde. Ej, nie. Kilka takich potworów i naszej planety nie ma, nie? Patrz, patrz. Niech każdy zabiera... Nie, niech każdy zabierze taki kawałek. Patrzcie, co tu się stanie, widzicie? Widzicie, jaki koniec świata? Ale tu strasznie wygląda.
Meteoryt leci, a meteororyty. Ej, dawaj, czekaj, mam pomysł. Spróbuję się... Czekaj, spróbuję się przebić przez ten kontynent. 1 bilion jeszcze osób jest na Ziemi? Oj nie, tak nie będzie. Że jeszcze bilion osób tu zostało. Wiesz co, już nie ma tutaj, nie będzie już żadnej osoby. Bo nadchodzą potwory. O kurde. Patrz. 900 milionów tylko. One idą przez całą ziemię? Tutaj mieszkają, w Afryce. Ej, ale mieszka się na takiej planecie, nie? Oni przetrzyli to jeszcze. 7 bilionów jest już umarłych. 600 milionów zostało mieszka. To tutaj jest cały ten. To ja to dokończę, widzowie. Pa. Okej. Jeszcze tu. Tu się gdzie się świeci, to... O, tu. Dobra, Australię też zniszczę. No i gdzie ta reszta mieszka? Te 200 milionów jeszcze. O, księżyc już rozwalony praktycznie. O, księżyc wybuchł. Uff. I zostało 100 milionów. Dobra, chyba czas właśnie odpalić tutaj księżyca. Tutaj lećcie. Czemu te księżyce do góry lecą? Gdzie mieszka to? O, zero. Dobra, patrzcie, już nie ma ich. Nie, zero osób mieszka. Dobra, czarne dziury trzeba odpalić. Co ja robię?
I zrobię tak. Oj. Nie ma. Ja pamiętam w ogóle, że można, widzowie, czekajcie. Widzowie, jak ja kiedyś w ogóle grałem w Solar Smash i wziąłem ten laser, ten, to ja strzeliłem do słońca i to słońce wybuchło. I sprawdźmy, czy to działa. Tak. To działa. I ziemia się chyba powinna zniszczyć, no. I ziemia wybuchnie. Widzicie? Właśnie o to mi chodziło. I jest taki <coughs> pył został. I to jest najszybsze ten. Jeśli chcecie w Solar Smash zniszczyć właśnie ziemię, to polecam wam, widzowie, właśnie ten oto pattern, bo to jest najszybsze. No popatrzcie, wystarczy, że znajdziesz po prostu słońce i laserem musisz na nie, tylko czekaj. O. I słońce się zniszczyło i ziemia się niszczy. Widzicie? O. I ziemia się po chwili zrobi czarna i wybuchnie. I to jest, widzowie, najszybszy pattern, żeby rozwalić jakąkolwiek ten planetę. A zobaczmy, czy jest tak z innymi planetami. Jowisz na przykład. Kurde, kolejna reklama. Reklama XD. Dobra, gdzie jest słońce? Tu chyba ogólnie jest słońce. Dobra, i zobaczmy, czy jest tak na przykład z Jowiszem. Jowisz to gazowy olbrzym, więc... Dobra, słońce się zniszczyło. A Jowisz też się zmieni. I też wybuch. A, ej, i w ogóle to jest, widzowie, tam, nie wiem, czy wiecie, czerwona ta kropka na Jowiszu, ta burza, która trwa już od wieków. Więc no. Dobra, co by zrobić na Jowiszu? W ogóle ja zapomniałem, że Jowisz ma ten. I te swoje księżyce, nie? Ale dobra, widzowie, w tym odcinku zniszczę jeszcze, widzowie, tylko ostatni raz, widzowie, Jowisza, bo bardzo fajny pattern na zniszczenie jakąś planety bardzo szybko. Dobra, Jowisz, pożegnaj się, żegnaj, oj, tak już cię. Ej, zniszczę szybko tą kropkę, zniszczę tą burzę, o.
No i boom. No i dobra, widzowie, tym akcentem mogę zakończyć dzisiejszy odcinek. Jeśli film wam się podobał, subskrybujcie ten kanał, zostawiajcie łapeczki w górę i patrzcie. I niedługo właśnie miało być Q&A. Niedługo będzie to Q&A, o czym wspominałem. Możecie jeszcze pod tym shortsem wtedy, co było, zadawajcie pytania do Q&A. Możecie jeszcze jakieś pytania zadawać, a już pewnie niedługo będzie właśnie Q&A. No i niedługo będzie trailer do nowej piosenki Lubię Grać, więc zostawiajcie łapeczki w górę. Widzimy się już jutro o godzinie 10:10. Trzymajcie się, do zobaczenia, do jutra. Nara!